Halo, halo, cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Krypto Inwestycje. Rynek w tym momencie dalej w lekkiej korekcie, nie ma żadnego ATH, nic się nie zmieniło. Z tym, że lekko odbijamy, a dzisiaj skupimy się na memcoinach. Porozmawiamy sobie o paru ciekawych memcoinach, jak to wszystko wygląda, jak tutaj zapatruję się na rynek memcoinów, memecoinów, Solana meme, wszystkich innych coinów, które są śmieszne długoterminowo, oraz omówimy sobie kilka najpopularniejszych memcoinów, które moim zdaniem długoterminowo tutaj są bardzo kluczowe dla rynku kryptowalut. Standardowo łapeczka w górę, subskrypcja, dziękuję Wam za wszystkie tutaj całe Wasze wsparcie. No i zapraszam Was do opisu. W opisie macie info, jak odebrać dodatkowe dolary od Bybita, bo możecie się zarejestrować na bybit.eu, bo jak dobrze wiecie, bybit.com się zmienia w bybit.eu. No i trzeba utworzyć nowe konto, także wbijajcie, refa macie oczywiście w opisie. No i przechodząc już tutaj na początek, w tym momencie mamy taką kategorię na CoinGecko jak meme token. No i wśród tych memów mamy tych coinów naprawdę, naprawdę sporo. Jakby najwięcej coinów, które powstają w tym momencie na rynku kryptowalut, to są memy. Memy powstają dziennie, dziennie coiny upadają i cały ten rynek od grudnia tamtego roku, kiedy Pump Fun, powiedzmy, zaczął się tworzyć i wszystkie coiny zaczęły się tworzyć na Pump Funie, myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że jest bardzo duża narracja wokół memów. No i te memy rządzą w tym momencie rynkiem kryptowalut. Oczywiście mamy takie coiny, które rzeczywiście dowożą prawdziwą technologię, są tutaj znaczące, ale trzeba sobie właśnie powiedzieć, że memcoiny są czymś, czego jest najwięcej na rynku kryptowalut i czasem te memy są bardziej ciekawe, bardziej mają coś więcej za sobą niż niektóre kryptowaluty, które są tutaj technologicznym, wiecie, bóstwem. No i w tym momencie zaczniemy sobie od omówienia najpopularniejszego memecoina, czyli Dogecoina, bo uważam, że warto tutaj znać całe story głównej kryptowaluty związanej, która powstała jako mem. Dogecoin jest to pierwsza kryptowaluta, która powstała w 2013 roku, bez jakiegoś tam planu finansowego. Były na YouTubie takie filmiki jak tu Dogecoin, Dogecoin, Dogecoin to the moon. No i to się zrobiło śmieszne, to się zrobiło viralem. Co prawda bardzo długo rynek tego nie wyceniał jakoś specjalnie. Możemy sobie tu wejść w kapitalizację rynkową. Widzicie, że inaczej, no, kapitalizacja na poziomie miliarda dolarów 4 stycznia 2018 roku to było coś, nie? Ale prawdziwą kapitalizację tutaj, prawdziwy wystrzał, no to Dogecoin miał kapitalizację 82 miliardów dolarów, czyli od kupowania w ATH w 2018 roku mogliście zrobić praktycznie x80, To jest chore, nie? Że kupując na jednym ATH mogliście do tego ATH zrobić praktycznie x80. No potem tutaj już tak kolorowo nie było, w sensie tu nie było, dalej się dało ładnie zarobić przecież. Zobaczcie, jak to wyglądało. No i tutaj te pierwsze wzrosty na Dogecoinie były związane z Elonem Muskiem. Tak naprawdę Elon Musk już tutaj gdzieś w styczniu w 2021 roku zaczął pisać o Dogecoinie, że jest to fajna kryptowaluta, fajny mem i tak dalej. Na początku jego tweety tak bardzo nie ruszały rynkiem. Pamiętam jak dziś, jak to leciało i po prostu się tak dziwiliśmy, co ten Elon Musk gada, nie? Wszyscy bardziej w tą stronę myśleli. No po czym jak już to w pełni poszło, no to wywaliło w kosmos, można powiedzieć, tak? Elon Musk nadał drugie życie. Memecoin, który jest w tym momencie w top 10, w tym momencie jest dziewiąty pod względem kapitalizacji od lat i on się tutaj bardzo mocno trzyma. Jest to fenomen w świecie właśnie wszystkich memecoinów. Dogecoin ma własny blockchain, co odróżnia go od wielu innych memów na ERC20. To jest ważne, że Dogecoin ma swój blockchain, możecie go sobie osobno na portfelach storować i tak dalej, ale końcowo ludzie mają to w dupie, Dogecoina kupują i tak na giełdzie i wiecie, to nie jest najważniejsze, nie jest ważna technologia, ważne jest, czym jest Dogecoin. Jako ciekawostka, twórca Dogecoina w tym momencie nie ma żadnych Dogecoinów, on wymienił wszystkie swoje Dogecoiny chyba w 2017 czy 2016 roku, powiedział, że jego coin jest bez sensu i że to tylko będzie spadać, w sensie, że nic za tym nie idzie. Wymienił to chyba na Honda Civic. No i w tym momencie na pewno żałuje, bo byłby naprawdę, naprawdę bogaty, gdyby to wszystko trzymał, no ale nigdy nie ma tak łatwo. I następnym memecoinem, który jest bardzo ważny, no to to jest Shiba Inu. Shiba Inu jest pierwszym coinem, który powstał jako Dogecoin Killer. W pewnym momencie, kiedy te kryptowaluty zaczęły strzelać, już w tym 2020 roku, tutaj już było trochę tych kryptowalut, no to w 2021 roku zrobiło się głośno na temat Shiby. Shiby, czyli pierwszego coina, który chciał być właśnie Dogecoin Killerem. Wprowadzili tak zwany Shiba Swap, to jest ich własny DEX, mają własny blockchain Layer 2, tak zwane Shibarium. No i to im dało mimo wszystko takiego wizerunek memecoina, ale z fundamentami. No ale dobrze wiemy, że tutaj jednak jest to bardziej mem. Jednak co odróżniało typowo Shiba Inu od Dogecoina, to że za Dogecoinem nie było ludzi, którzy tak typowo shillowali Dogecoina, w sensie no był Elon Musk, tak? Ale on nigdy nie powiedział, wiecie, Team Dogecoin, a Shiba Inu stworzyło tak zwaną społeczność, tak zwaną Shib Army, no, która potrafiła ogromnie hypować w social mediach poprzez spalanie tokenów, poprzez akcje marketingowe, poprzez wywieszanie jakichś plakatów i tak dalej. I ludzie, którzy po prostu mieli tokeny Shiba Inu, należeli do tak zwanej Shib Army i shillowali innym tokeny Shiba Inu i dlatego to tak rosło jak powalone, można powiedzieć. No w tym momencie kapitalizacja 7,5 miliarda dolarów, są to dalej chore, chore kwoty, no ale to pokazuje, że ten coin jednak osiągnął bardzo dużo, tak? Tutaj widzimy kapitalizację w piku na poziomie, już Wam mówię, 37 milionów dolarów. Następnym memem to jest Pepe. Pepe to też jest taka innowacja dla rynku kryptowalut. Wystartował w kwietniu 2023 roku, więc jest to świeży mem i praktycznie znikąd w kilka tygodni przekroczył miliard dolarów i jest to kultowy, kultowy mem związany z Pepe the Frog, który, wiecie, latał po sieci od dawna i za nim stoi na pewno jakiś zespół, który dobrze ogarnia, no bo tak jak powiedzieliśmy, jeżeli on w tydzień czy tam w kilka tygodni przekroczył miliard dolarów, to to jest chore, nie? Że taka kryptowaluta tak szybko odniosła tak wielki sukces. No i pomimo tego miliarda, który przekroczył na początku, potem spadł na 300 tysięcy, 300 milionów, to i tak zrobił ponad 11 miliardów kapitalizacji, w tym momencie 4,5 miliarda. No stał się to taki flagowy memecoin na Etherze po Shiba Inu, no bo Shiba Inu w pewnym momencie już opadła, już nie miała tej siły. Pokazał, że nowy projekt bez roadmapu, bez utility może wejść do mainstreamu i po prostu wystarczyło tylko trochę hype'u, tak? Szybkie listingi na Coinbase, na Binance, co no tutaj dodało takiej wiarygodności i wiecie, jak to się stało, że taki głupi mem zlistował się na tak poważnych giełdach. No tak było, tak było, nie? Ja w tym momencie nie mam w ogóle Pepe i nigdy nie miałem, tak samo Shiba Inu, nigdy, nigdy nie byłem ani team Shiba, ani Pepe. Ale przechodzimy sobie teraz do blockchaina Solany i tutaj trzeba powiedzieć o tak zwanym Bonk. Bonk, czyli memowy powrót do Solany, pojawił się w grudniu 2022 roku. Po upadku FTX społeczność Solany była pod dużym problemem, no bo jak wiemy, Solana upadała, wszyscy życzyli tutaj Solanie, w sensie życzyli, przewidywali śmierć dla Solany, a Bonk był takim ratunkiem, miał tutaj zrobić fajne, fajne rzeczy, miał przede wszystkim zrzeszyć społeczność Solany, rozdał ogromne airdropy, by zachęcić użytkowników do pozostania na Solanie. Stworzył w ogóle narrację Solana is not dead, którą chwycili użytkownicy Solany i zaczęli po prostu promować dzięki temu Bonka i Solana, myślę, że może śmiało podziękować Bonkowi za to, że po prostu więcej ludzi zaczęło korzystać. Jego siła tkwi w tak zwanej maskotce całej sieci Solany, czyli wiecie, Solana ma swoją maskotkę, którą jest w pewien sposób Bonk. Przynajmniej tak to zostało ładnie sprzedane marketingowy. No uważam, że to, wiecie, zwykły skok na kasę, ale zagrany w bardzo fajny sposób. Solanowy mem, również jedna z ważniejszych kryptowalut w tym momencie, w sensie z takich memów, również listingi na wszystkich giełdach. No i Bonk w pierwszych dniach po airdropie urósł o 3,5 tysiąca procent ponad. W szczycie miał wolumeny niż największe projekty DeFi na Solanie, więc jakby rozdając za darmo produkt, po prostu przywrócił wiarę w jeden z większych chainów, który w tym momencie jest solanowym takim piekłem. I to jest ciekawe, że wiecie, Od rozdawania za darmo po taką masową adopcję. Bardzo ważnym coinem, który jeszcze tutaj chciałbym z Wami omówić, to jest Dog with Hat, tak zwany WIF, dowód na siłę kultu, mem z psem w różowej czapce, to wszystko. Nic więcej za tym coinem nie stoi, ale w świecie memecoinów to oczywiście wystarczyło, by kapitalizacja przekroczyła miliard dolarów w kilka miesięcy. WIF pokazał, że w memach najważniejsze jest uczucie przynależności, wspólny vibe i technologia nie zawsze się liczy, tak? I tutaj społeczność zebrała 650 tysięcy dolarów w kilka dni, żeby wykupić billboard w Las Vegas Sphere z psem w czapce. Żaden inny mem nie miał tak spektakularnego, wiecie, real world marketingu. Tutaj społeczność znowu bardzo oddana i to jest bardzo ważna rzecz, o której powinniśmy sobie powiedzieć. To również jest coin, który jest w tym momencie dostępny na Solanie, że społeczność w tych wszystkich memecoinach jest bardzo dużym utility. Często się mówi, że coiny są bez utility, że memy nie mają żadnej użyteczności, ale zastanówmy się, jaką użyteczność w tym momencie, ja rzucę wam losowym coinem, dajmy na to, zróbmy Berę. Wchodzimy sobie na łańcuch Bera Chaina i jakie utility ma w tym momencie Bera? Ja wiem o tym, że są zwolennicy Bery, którzy mi powiedzą, że ten chain jest taki przydatny, że tam jest duży TVL czy coś takiego, ale generalnie widziałem dzisiaj takiego posta, dlatego o tym mówię. Marek Stiller dodał ciekawego właśnie posta na temat Bera Chaina, że zobaczcie, Bera Chain zebrał ponad 150 milionów dolarów od inwestorów. Dzienny przychód generowany przez Bera Chain z opłat to jest 581 dolarów. I to pokazuje, że jakby jaki jest sens zbierać miliony dolarów, robić technologię, no bo jakąś technologią jest Bera Chain, tak? Mają współpracę z Google Cloudem, z Amazon Web Service. No jest to poważny projekt, nie możemy im tego zabrać. Po czym ich produkt jest w ogóle niepotrzebny, nieużyteczny i lepiej stworzyć sobie Dog with Hata niż tak typowego chaina, które coś wnosi do rynku kryptowalut, bo końcowo on nic nie wnosi. On wniósł tygodniowy hype, wylaunchował się na wszystkich giełdach i realnie za Berą nie stoi nic więcej niż co stoi za takim Dog with Hat, nie? Można powiedzieć, nawet kapitalizacje są lepsze, nie? I myślę, że to jest tutaj ciekawe, że po prostu rynek się bardzo mocno zmienił i ludzie nie chcą aż tak bardzo inwestować, wiecie, w typową technologię, w takie rzeczy, tylko jednak są też potrzebne nam memy, są nam potrzebne emocje, no i społeczność. Społeczność dźwiga te coiny, tak jak XRP zostało dźwignięte również dzięki mocnej społeczności, tak po prostu memy są dźwigane dzięki społeczności, bo na przykład Arbitrum z tokenem ARB miało bardzo mocną społeczność, dopóki nie wydali airdropa. Po airdropie cała ta społeczność sobie odeszła na inny chain i ten token nie radzi sobie najgorzej. Rzeczywiście, jak wejdziemy sobie w kurs, nie wygląda to aż tak źle, pomimo że wiem, że spadło, ale był ten dolar, mieliśmy wybicie na dolar 70, potem 80 centów, potem 2 dolary, potem znowu jakieś wybicie i znowu coś tutaj odbija, ale jakby znowu tak poważny chain, wszystko tutaj niby się świeci na zielono, a końcowo ten token, wykres wygląda znacznie gorzej. Na nim się nie dało tak dobrze zarobić, jak na takim Dog with Hat. Oczywiście trzeba tutaj wziąć pod uwagę, że był airdrop, nie? I na airdropie zarobiliśmy bardzo dużo, w sensie ludzie zarobili, ja też, ale chodzi o to, że na tym się dało łatwo zarobić w pewien sposób, ale już inwestycyjnie token Arbitrum no nie był jakąś inwestycją i wątpię, że ktoś inwestycyjnie, poza może private sale'em, czyli osobami, do których się prawdopodobnie nie dostaliście, ja też nie miałem opcji zainwestowania w private sale Arbitrum, no to nie zarobiły, no bo po ile mogliście to kupić? Po 80 centów, sprzedać po 2 dolary, niecałe, no wiem, że mało osób to zrobiło, nie? A z takimi memecoinami to wiem, że dużo osób inwestowało i przynajmniej miało okazję zarobić, bo te coiny się ruszyły, te coiny mają po prostu właśnie drugie, drugie życie. No i memecoiny są bardzo niebezpieczne, trzeba o tym uważać. Pump.fun, 99% ponad inwestorów na Pump.funie jest jednak stratnych. Jest to jedna z platform, gdzie memy powstają. No i prawda jest taka, że wszyscy, co tam wchodzili i tak dalej, no to przecież stracili kupę, kupę siana. Ja sam dzięki Pump.funowi mogę śmiało powiedzieć, że <laughs> zbiedniałem o naprawdę dobre mieszkanie. Myślę, że śmiało mogę to powiedzieć. Nie wiem, czy kiedyś o tym mówiłem, czy nie. Bo po prostu poleciałem za bardzo z tymi tokenami memowymi, tak? I nawet nie tyle co memowymi, co po prostu coinami, które się tworzyły i umierały, padały w ciągu kilku godzin. I to jest wykres Pump.funa, również projekt zebrał miliony dolarów. No i co, miał jakiś tam początkowy hype i piękna laga w dół i nic się więcej nie dzieje. Kanye West wypuścił swój własny token, to samo, też memecoin i to też wszystko idzie w dół, ale wiecie, na takim Kanye West wypuszcza coina i nic więcej, nie? To się skończyło na tym, że on tylko wypuścił coina i cisza, nie? I kto zarobił, kto zrugował, ten ma, a reszta nie. No ale prawda jest taka, że te memecoiny mają swoją społeczność, przyciągają ludzi i tak dalej, nie? Więc dlatego ten efekt sieci, dywersyfikacja, memecoiny nie są najgłupsze. Tutaj mamy parę ciekawych rzeczy, ale myślę, że nie będę wam tutaj ich omawiał, bo przekaz tego odcinka myślę, że jest wam znany, że po prostu trzeba uważać, inwestując. Ja sam uważam, że w parę memecoinów Warto wejść, że długoterminowo memcoiny mogą zrobić fajny, fajny procent. Dajcie znać, czy chcecie odcinek o tym, jakie memcoiny ja bym inwestował. To była krótka historia i przyszłość memcoinów moim zdaniem. I mam jeszcze dla Was jeden projekt, Pepe Node. Jest to nowy presale, gdzie możecie zakupić tak zwaną koparkę i kopać sobie takiego Pepes. Oczywiście to nie jest ten Pepes, to nie jest ten Pepe, który jest już wylistowany na CoinGecko, tylko zupełnie inny coin. W tym momencie kupujecie po prostu jakby token noda Pepe Node. Linka oczywiście wam zostawiam w opisie. Jest to współpraca, dostałem od nich parę tokeników za to, także zobaczymy, co z tego będzie. Wiecie, ja tutaj was nie naganiam, bo riski jest jak zwykle duże. No i w sumie to tyle, no. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Pozdro.